Dolina Miłości. W godzinnym spacerze no już na ludzi warczysz. I tam już w ogóle nawet nie podchodzę do tego. Jakieś 9 godzin jazdy ze Stambułu do Kapadocji. Tutaj właśnie się zaczyna. Jestem pierwszy raz. No jest fantastycznie, po prostu jak widzę te skałki i tak ciekawe formacje, jak są tutaj, no to chyba nie ma nigdzie na świecie. Tam z tyłu za mną takie jakby kaniony. No fantastyczne jest, bo aż brak mi słów jest. 5 rano, a ja czekam na startujące balony. Jak na razie nie ma żadnego. W Kapadocji w sierpniu wschód słońca jest o 5:40. Starty balonów odbywają się tak trochę przed wschodem, czyli między godziną 5 a 5:30 powinno ich wystartować 100 i około 50 po wschodzie słońca. Godzina 6:20 i właśnie rozpoczyna się spektakl unoszenia się balonów nad Kapadocją. Balony jeszcze przed chwilą leżały w takim poziomie. Na kamerze tego nie będzie widać, ale już we wszystkich, a nie, no może jak ktoś się bardzo wpatrzy, no to widać wtedy będzie, tak, że tam jest płomień w środku. One dosłownie się podniosły w ciągu, nie wiem, 10-15 sekund, podniosły się wszystkie, jak zaczęto je podpalać. Ja myślę, że one za moment zaczną się unosić. Tu się specjalnie nic nie dzieje. Ja pokażę, jak wygląda cała dolina w Kapadocji.
Jeżeli tutaj będziecie, a wasz hotel będzie gdzieś troszeczkę dalej i nie będziecie mieli takiego tarasu z widokiem, to nad doliną jest taki grzbiet skalny, który w tej chwili wam pokazuję. I na tym grzbiecie każdy sobie może wejść rano i zobaczyć startujące balony. On jest dosyć charakterystyczny, ponieważ to jest chyba najwyższy punkt w całej dolinie. Charakterystyczne jest to na nim, że jest flaga Turcji, która powiewa. Wejście tam jest płatne, kosztuje 20 lira, czyli 3 złote. Tu charakterystyczne mamy takie tufowe formacje skalne. Tam widzicie dwa baloniki. Idziemy dalej. Dobra, i zobaczcie, już się uniósł. Goreme Open Air Museum. Najdroższa atrakcja okolicy. No i muszę powiedzieć, że chyba będzie też moim największym zawodem, dlatego że wygląda to o tak, nie?
Chodzi się właśnie albo bąbelki biegają i sobie krzyczą, albo głośne rozmowy, piski, śmiechy, krzyki. No tak, średnio. A jakoś jeszcze dzisiaj jest chyba taki dzień hiszpańskojęzyczny. No więc wiecie jak to, jak oni mają temperament latynosi. Chociaż miejsce na pewno jest piękne. Cena za bilet 480 lira, czyli 75 zł. Jest to cena, która jest chyba w ciągu ostatnich 2 lat czwarty raz podwyższana, bo kosztowała jakieś dwa lata temu, w 21 roku, jak jakąś śmieszną kasę, już nawet nie pamiętam ile to było. Do jakoś czerwca 23 roku kosztowało 300, teraz już 480 lira, także śpieszcie się, bo niedługo może być jeszcze, jeszcze drożej. Skałki na pewno są póki co w tym, te pierwsze 10-15 minut, no fajne są te skałki, chociaż muszę powiedzieć, że podobne bardzo, można spokojnie sobie dookoła za darmo obejrzeć. Jedyne tutaj co to dodatkowe, to są to, że w środku tych formacji, tych skałek są freski. I to są takie freski, no wczesnochrześcijańskie, a może średniochrześcijańskie, nie wiem, bo jeżeli ktoś wie, to niech mnie poprawi. To jest około X wieku, X, XI, XII wiek naszej ery. Malowidła takie naścienne. Tu też bardzo się na tym terenie w Kapadocji, I'm filming myself. <laughs> Tu się bardzo rozwinęła idea tego rozwoju duchowego poprzez przebywanie w samotności, czyli taką pustelnię, pustelnictwo. I spora część tradycji, która przeniknęła później do Europy, właśnie się wzięła stąd. No. Pokażę wam jedno z wejść do taka tam, też jakaś tam jest po prostu wydrążona jaskinka i tak wygląda kolejka. W związku z tym ten czas zaplanowany na 2 czy 3 godziny może się bardzo, bardzo wydłużyć.
Widoki fantastyczne i niespodzianki specjalne dla turystów. Kupiłeś bilet, ale masz tak jakby w muzeum, wewnętrzne małe <laughs> muzea, czyli jakby dodatkowo płacisz i dodatkowe kolejki. Tu kosztuje akurat 130, czyli około 20 zł. Wejście do jakiegoś kościółka, prawda, w środku wydrążonego. No ja już tam nie idę. Zresztą i tak w tych wewnętrznych kapliczkach ze względu na to, że malowidła na skutek błysku fleszy i chyba też i czasu, który ludzie by tam spędzali, gdyby jeszcze się fotografowali, to po prostu jest zakaz tam fotografowania, także też nie będę tego fotografował. <clears throat> No. Tu wysoko kolejna jakaś jest ta kapliczka i tam już w ogóle nawet nie podchodzę do tego. Powiem wam tak, ja jestem tutaj już o godzinie 9, byłem na parkingu, więc to jest, w tej chwili jest około 10, więc to jest i tak bardzo wcześnie, bo otwierają tutaj o godzinie 8. Może jak przyjdziecie na 8, no to wtedy będzie trochę fajniej, że będzie luzu po prostu w tym zwiedzaniu. Dojdę do końca tego, tak tylko żeby zobaczyć, jak to wygląda, ale już nie wchodzę do żadnych zabytków. Tell me, what is your impression about the price and about conditions here?
Ah, quite good.
Yeah?
It's a very awesome experience here in Göreme.
Yeah? What about the queues, you think?
Not bad.
Not bad, yeah?
Not bad.
Your first time here? Yeah?
Yeah, first time here in Turkey.
So you enjoyed it? Yeah?
Yeah, I love it.
Okay, thank you very much. For all the best.
Bye.
Sorry, guys, can I ask you about your impression about visiting this place? This is for my YouTube channel.
It's very, very good.
Huh? It's very good, it's very good. So you recommend that, yes?
Yeah.
Okay, thank you very much. Ktoś kiedyś mi powiedział na którymś z wyjazdów, że najlepsze rzeczy są w życiu za darmo i no muszę powiedzieć, że gdzie się nie szwendam, to gdzieś ze mną jest to powiedzenie, bo i przekonuję się o jego słuszności. Ja przed chwilą byłem w takim muzeum otwartym, gdzie atrakcją są takie kapliczki, bym powiedział. Wiałem stamtąd szybciej niż wszedłem. A teraz zobaczcie, co wyjedzie się parę kilometrów za miasto i jestem tutaj całkowicie sam. Chciałem wam powiedzieć kilka zdań na temat powstawania skał. Ja się dosyć długo tym interesuję i w ogóle lubię różne formy tego skał, powstawania ich i tak dalej.
Skały w większości powstają z działalności wulkanicznej w różny sposób. I to jest jeden typ skał, a drugi typ skał to są skały osadowe. Wapienie na przykład są takimi osadowymi skałami. No, skały osadowe powstają w jakichś zbiornikach wodnych. Zazwyczaj są to zbiorniki słonowodne. I to jest jeden rodzaj. Drugi rodzaj to są skały wulkaniczne. I skała wulkaniczna, żeby powstała, to zazwyczaj musi być działalność wulkanu. W opcji pierwszej materiał, z którego będzie powstawała ta skała, wylewa się ze środka wulkanu. Powstaje magma, która się odgazowuje, w wyniku tego powstaje lawa. Mija kilkaset milionów lat i mamy różnego rodzaju skały, które generalnie określilibyśmy jako skały takie granitowe. Ciężkie to są skały. To jest jeden typ, nie? Jest jeszcze drugi typ, który obserwujemy właśnie tutaj w Kapadocji. To są skały tufowe, czyli tu nie doszło do wylania się, ale doszło wiele milionów lat temu do potężnego wyrzutu. W wyniku wyrzutu materiału wulkanicznego i później jego opadnięcia, ten materiał zmieszał się razem z okoliczną glebą, okolicznymi materiałami, nanosowymi, które tutaj są. I w wyniku czegoś takiego właśnie powstaje materiał tufowy, który jest połączeniem lawy oraz na przykład iłów, nie? Ta skała jest lekka, ona często się kruszy się i też ma jedną cechę, ona jest lżejsza i napowietrzona od skał magmowych. I tu właśnie mamy z czymś takim do czynienia w Kapadocji. I to jest jedna część. Druga część to jest wypiętrzanie gór. Słyszeliście na pewno o tym, że w zeszłym roku mieliśmy potężne trzęsienia ziemi w Syrii oraz na granicy syryjsko-tureckiej. Mnóstwo ludzi zginęło. Trzęsienia ziemi najczęściej powstają, kiedy łączą się płyty tektoniczne. I większa część Turcji leży na tak zwanej płycie anatolijskiej. Ale płyta anatolijska w tej części syryjskiej oraz basenu Morza Śródziemnego łączy się z płytą afrykańską. I o ile anatolijska chciałaby sobie spokojnie leżeć, to afrykańska z dołu pcha się do Europy. Zresztą w ten sposób, w wyniku tego pchania się płyty afrykańskiej do Europy, Powstały też i częściowo Karpaty oraz Alpy. To wypiętrzanie tych masywów górskich zawdzięczamy po części płycie afrykańskiej. Natomiast sam styk na dnie Morza Śródziemnego oraz części tej syryjsko-tureckiej powoduje trzęsienia ziemi. Jeżeli do trzęsienia ziemi dochodzi na dnie morza i mamy płyty, które się ruszają względem siebie, no to to jest niebezpieczne zjawisko, dlatego że wówczas dochodzi do powstania fali, która może mieć i kilkadziesiąt metrów wysokości. Falę taką nazywamy tsunami. Te materiały, które były tutaj w Kapadocji, są dosyć lekkie, to człowiek zaczął w nich drążyć. Daje to niesamowity chłód. Ja w tej chwili mieszkam w hotelu, który jest zbudowany z takiej płyty. To nie jest hotel typu cave, czyli wydrążony w środku, ale to jest pozyskana ta skała i zbudowany z niej jest budynek. Powiem wam, że to jest tak, jak wchodzicie do mieszkania, załóżmy drewnianego, i jest tam bardzo specyficzny, fajny klimat w takim drewnianym domu. To tak samo jest i w takim domku skalnym, gdzie jest bardzo przyjemny chłód. No pierwszy raz niewiele włączałem klimę. Także bardzo polecam. A od miejscowości Goraseme, czyli tej centralnej miejscowości Kapadocji, można wyjechać jakieś 5 kilometrów i mamy taką mniejszą miejscowość, która nazywa się Ortahisar. I w tej miejscowości Ortahisar raz, że jeżeli masz ograniczony budżet, to znajdziesz tutaj tańsze hotele, tańsze trochę jedzenie, tańsze pamiątki i tak dalej. No to jest tego plus. Minus jest taki, że tutaj no nie zobaczysz tak bezpośrednio z hotelu tego właśnie tej doliny, z której to wylatują balony. Centralną częścią miejscowości jest zameczek, na który ja właśnie wchodzę.
Ten zamek różni się nieco od tego, co jak my rozumiemy zamki, bo to jest również zamek zbudowany w skale. Pnie się ostro pod górę. Za wiele ludzi to by tutaj chyba nie weszło, bo to w sumie takie są wąskie korytarzyki. On wygląda o tak. Teraz się wzepniemy na samą górę. Trochę schodów jest. Uchisar robi znacznie lepsze wrażenie, przynajmniej na mnie to jest subiektywna opinia, niż Goreme, bo jest znacznie ciszej, mniej ludzi i takie, wiecie, miasteczko wypoczynkowe, gdzie nie ma takiego naganiania. Można sobie przejść przez główny deptak i nikt się nie zaczepia. W Goreme na długości, na dystansie 200 metrów jesteś 50 razy zaczepiony. Po godzinnym spacerze no już na ludzi warczysz. Przynajmniej ja warczałem <laughs> wczoraj. Za co mi nawet została raz zwrócona uwaga, że skąd ta złość, nie? Myślę sobie, kuźwa, skąd ta złość? Jak 400 raz pyta się my friend, skąd jesteś, no to już tak średnio masz ochotę wchodzić w tą rozmowę, która zawsze prowadzi do tego, że on ma ktoś jakiś tam sklepik i chce ci coś wcisnąć. A tu jest naprawdę fajnie, więc bardzo polecam. A jeżeli jest jeszcze taniej, to też spoko. Bardziej tu można wypocząć, tu nie ma dyskotek, a w Goreme no to taka jest imprezownia, nie? Coś jak u nas Władysławowo. Przyjemne miasteczko.
Dolina Miłości, ale takiej miłości 18+. No, jest to dolina, która zawdzięcza swoją nazwę bardzo specyficznemu kształtowi tych właśnie po mojej prawej stronie wyrośli skalnych. Zaraz tam podejdziemy bliżej, to pokażę, jak one wyglądają. No, samo otoczenie tej dolinki bardzo instagramowo, trochę kafejek, kicz, kicz. Natomiast dolina sama robi fajne wrażenie. Zaraz przełączymy kamerę, to pokażę. Ja mam 1,80 m wzrostu, a to jest właśnie jeden z takich korytarzy, gdzie z trudem mogę w pełnym zgięciu wchodzić, już nie mówiąc o jakimkolwiek noszeniu broni czy tego.